Istotną kwestią, która wymaga wyjaśnienia osobom, które poszukują zatrudnienia na rynku pracy, jest różnica pomiędzy stosunkiem pracy i na przykład umową B dwa B, czyli umową cywilnoprawną, czy też umową zlecenie. No, różnice są bardzo istotne, bo to są dwa różne światy. Świat prawa pracy i świat prawa cywilnego. Oczywiście pewne kwestie są, e, takie same tutaj lub się przepisy troszeczkę pokrywają, ale zasadnicze różnice powodują, że to są zupełnie inne warunki zatrudnienia. E, Co jest istotne, to to, co, czym wyróżnia się stosunek pracy, a czym nie wyróżniają się umowy cywilnoprawne. Przez, tak jak wskazuje kodeks pracy, przez nawiązanie stosunku pracy pracownik zobowiązuje się do wykonywania pracy określonego rodzaju na rzecz pracodawcy i pod jego kierownictwem oraz w miejscu i czasie wyznaczonym przez pracodawcę, a pracodawca do zatrudnienia pracownika za wynagrodzenie. Istotnym takim elementem stosunku pracy jest podporządkowanie, czyli działanie na polecenie pracodawcy. W przypadku umowy B dwa B taki stosunek formalnie nie powinien występować. To znaczy mamy do czynienia z dwoma równoważnymi partnerami biznesowymi i tutaj ten element ze stosunku pracy, tak jak wspomniałem, nie powinien występować. Z tym się wiąże kwestia ryzyka gospodarczego, ryzyka socjalnego. W przypadku stosunku pracy ryzyka te ponosi pracodawca, to znaczy zachorowanie pracownika, czy też jego niezdolność do pracy, to są ryzyka obciążające pracodawcę. Tak samo e, obciąża pracodawcę ryzyko gospodarcze, czyli to jest, tak mówiąc kolokwialnie, jego biznes, a pracownik nie ponosi, nie powinien ponosić skutków niepowodzenia tego biznesu. W przypadku umów B dwa B jest to zupełnie inaczej, ponieważ tutaj nie mamy zwolnień lekarskich, nie mamy niezdolności do pracy, jest to świadczenie usług w ramach prawa cywilnego. Jeżeli tego świadczenia nie ma, no to też co do zasady wynagrodzenie takiej osobie zatrudnionej na podstawie B dwa B się nie należy. Co jest jeszcze istotne z punktu widzenia różnic? Stosunek pracy zakłada, że pracownik jest to stroną słabszą i jego odpowiedzialność za wykonywanie umowy o pracę jest ograniczona kodeksowo. Tam są ograniczenia ustawowe mówiące o co do zasady ograniczeniu odpowiedzialności pracownika do trzech wynagrodzeń. Takich przywilejów nie ma osoba zatrudniona na podstawie B dwa B. Ta osoba odpowiada zasadniczo w całej wysokości, chyba że są wprowadzone umownie jakieś ograniczenia, odpowiada swoim majątkiem. No i tutaj kodeks cywilny Stosujemy zasady ogólne, więc ta osoba także ponosi ryzyko zawarcia takiej umowy. Też trzeba zwrócić uwagę na to, że stosunek pracy przewiduje czy zakłada stabilność zatrudnienia, czyli mamy okresy wypowiedzenia regulowane ustawowo, które sobie nie zmienimy umową. Mamy przy umowie na czas nieokreślony, czy też tak zwane zwolnienie dyscyplinarne, obligatoryjne uzasadnienie tych, tych rozwiązań w stosunku pracy przez pracodawcę. Tego nie ma przy umowie B dwa B. Umowa B dwa B, czyli umowa o świadczenie usług, z ważnych przyczyn może być rozwiązana w każdej chwili, czyli przy B dwa B żadnego, żadnej gwarancji zatrudnienia czy też ochrony nie ma. W stosunku pracy na, na przykład usprawiedliwiona nieobecność powoduje brak możliwości wręczenia wypowiedzenia. Przy kontraktach B dwa B również tej ochrony nie ma. Co jest również istotne, że o tym, jaki jest wybór podstawy zatrudnienia, decyduje wola stron i w sprawach dotyczących ustalenia stosunku pracy Sąd Najwyższy akcentuje, że jeżeli strony świadomie wybierają formę cywilnoprawną, czyli kontrakt B dwa B, no to też nie, nie można później robić zarzutu zleceniodawcy, że ten taką formę zastosował zamiast stosunku pracy. Oczywiście trzeba podkreślić, że przepisy wskazują, że nawet jeżeli strony określają, że to jest umowa cywilnoprawna, a występują typowe elementy dla stosunku pracy, no to jest to stosunek pracy, a nie umowa B dwa B i tutaj jest pewna ochrona wynikająca z ustawy. Podsumowując, decydując się na formę zatrudnienia, czy też stosunek pracy, czy umowa cywilnoprawna B dwa B, trzeba mieć pełną świadomość tych podstawowych różnic i pewnych większych ryzyk w przypadku umowy B dwa B.